Siema, tu Kmicic. Witam was w kolejnym odcinku na kanale. Odcinek po małej przerwie. Tam nie wiem, ile to jest, pół roku? Może, może pół roku mnie nie było. Może nawet więcej. A może rok? Nie wiem. Chyba rok w sumie. Dobra, nieważne, mniejsza. Wróciłem na serwer Rush. Serwer tymczasowy Yohara Boost. Postanowiłem tutaj grać sobie bez item shopa większego. Yy, czyli nie tak jak mnie znacie. Zobaczycie mnie od, od innej strony. Czy uda mi się bez item shopa dojść do Malejki? No pewnie tak, pewnie tak, bo taki jest plan. Yy, razem z Iwerniastym planujemy sobie latać na pół Malejkę, yy, wyekspić sobie słupy, wymasterować E Q na grotę. Moby są tutaj czterdzieści procent słabsze, yy, mniej biją i mniej mają H P o czterdzieści procent. Więc E Q nie będzie za bardzo potrzebne, takie wymagające, no bo wystarczy jakieś tam dziesiątki pewnie na A B S-y i można będzie sobie do groty łatwo wskoczyć. Gorszym problemem będzie raczej liczba ludzi na spotach, no bo już w tym momencie mogę wam powiedzieć, że na jedną komnatę V trzy przypada średnio siedem osób, także nie ma gdzie ekspić i walka jest naprawdę o każdego moba. Także no mogą być takie problemy właśnie natury, natury takiej mm, ludzkiej, nie? Bo nie mamy na to wpływu, ile ludzi gra na tym serwerze. I niestety będzie trzeba się bardzo męczyć, żeby te słupy wyekspić na malejkę. Nie wiem, jaki jest w grocie, bo jeszcze do groty nie doszedłem. Ale wszystko w swoim czasie. Tak jak mówiłem, no nie ładuję tutaj nie wiadomo ile, może symboliczne na jakiegoś V I P a, autołowy pety, te kostiumy, żeby był bonus zestawu do expa, no i tyle, nie? Bambusowe buty, skórzane buty, kawałek klejnotu!
<laughs>
Na tym serwerze za wbicie dziesiątego poziomu dostajemy po, po dziesięć? No po dziesięć H, po pięć fioletowych i po pięć zielonych e, ebonitowych szkatułek. I z tych szkatułek e, dropimy zmianki dodania z item shopu. E, I z takich ważniejszych rzeczy to jeszcze dłonie krytyka i przyszywki. E, K U, czasem trafi się czarowane albo aura. No i rękawice złodzieja, trzy godziny i pedeki. Szkatułki te za wbicie dziesiątego poziomu są handlowe, więc fajnie jest sobie na przykład na jednym loginie można założyć pięć postaci i wbić dziesiąte levele, no to za jeden taki login z pięcioma postaciami będziemy mieli pięćdziesiąt tych ebonitowych szkatułek, więc jest to fajna opcja na tym serwerze, żeby zrobić sobie E Q nie wydając pieniędzy na item shopa.
Nie, ja to...
Siadła, siadła na siedem.
To dawaj wyżej, tak?
Na osiem daje siedemset H P.
A co potrzeba?
Ale nie mam wstęg żadnych.
Białej?
No, z plusem.
Też nie mam raczej. No, nawet na pewno nie mam.
Ogólnie te szkatułki to jest to giga opcja, żeby sobie zrobić ekwipunek, bo te zmianki z item shopu, no to jest, to jest jednak rzecz taka, której nie można za bardzo w grze zdobyć, bo ze skrzyni ucznia są dostępne tylko te z I S E, te z B znaczy. Także no, nie wchodzą nimi maksy, a tymi wchodzą, więc można naprawdę sobie, no po prostu nie trzeba ładować na zmianki do item shopa. Czyli jest to moim zdaniem taki serwer, na którym możemy w ogóle bez żadnego wkładu w item shopa grać. Wiadomo, że fajnie by było te, chociaż tam te dwie dychy czy pięć dych teraz władować, bo nie dość, że dostaniemy za to teraz więcej S M-ów względem tego, co było kiedyś, to jeszcze yy, za te pięć dych możemy sobie kupić tego V I P a dosłownie na miesiąc całe wszystko z kostiumami i odpałem na expa, no a myślę, że to, to jest jednak potrzebne i warto to posiadać, jak się gra. No a tutaj wyfarmiłem tych szkatułek ponad trzysta, nie wiem ile ich tam było, trzysta trzydzieści dokładnie chyba. I z tych trzystu trzydziestu szkatułek dropnąłem dwadzieścia pięć dodań i trzynaście zmianek. No zmianek mało, ale dwadzieścia pięć dodań to pozwoli praktycznie cały ekwipunek wybonować. A wyfarmienie tych trzystu trzydziestu szkat to zajęło mi, no nie wiem ile to było czasu. Średnio postać jedna bije osiem, no pięć, pięć osiem minut się bije jeden, jedną postać na dziesiąty level. Jedna postać to mm, dziesięć szkatułek, yy, czyli szybka matematyka, trzysta trzydzieści podzielić na dziesięć, trzydzieści trzy razy osiem, yy, no tam dwieście czterdzieści minut ponad, nie? Około, około cztery godziny mi to zajęło. Yy, jeśli bym robił na jedną postać oczywiście, a nie robiłem tego na jedną postać, tylko na trzy postacie od razu. Od, od razu stawiałem trzy postacie, trzy inne loginy i po prostu jak dobiły dziesiąty level, to zmieniałem postać. Także zrobiłem to nie w cztery godziny, tylko myślę, że w półtorej godzinki się na luzie wyrobiłem. Także piętnaście, no, dwadzieścia pięć dodań i trzynaście zmianek z I S u w półtorej godziny dla kogoś, kto nie ładuje na item shopa. Myślę, że jest to mega opcja na tym serwerze, żeby, żeby sobie jakiś ekwipunek fajny zrobić i przyjemnie się grało. No i będziemy bonować bransoletę tą na piętnasty poziom, ponieważ ma wbudowane H P i po prostu jeden bonus jest wyłączony z puli bonusów możliwych do trafienia, co pozwoli łatwiej trafić A B S-y na żywioły. I my celowaliśmy w ogień, siadła taka bransoleta na wiatr, ale ona nie była mi do niczego potrzebna i stwierdziłem, że jest to bez sensu.
Bo na wiatr to będę raczej skrytą bransoletę potrzebował i ja tą bransoletę przemiksowałem, ale w tym momencie wchodzi kask dziesięć ogień i dziesięć ogień, no niby jest to, nie jest to max, ale na tym serwerze moby biją czterdzieści procent mniej, więc jak najbardziej dziesięć ogień jest to wystarczająco. W tamtym momencie jeszcze tego nie wiedziałem i próbowałem o jakiś lepszy ekwipunek, ale okazało się, że w takim ekwipunku jaki mam, czyli hełm dziesięć ogień, branża sześć ogień, na obronie Boga Smoków byłem w stanie pół biga brać w V dwa na trzydziestym levelu, więc no trochę czasu straciłem, nie, nie będę oszukiwał. Yy, mogłem tam dużo wcześniej wejść i no też pozwoliłoby mi to nie, nie, nie uczestniczyć w tym tłoku, który się teraz dzieje, że siedem osób na, jedne, na jedną komnatę przypada. I to jest totalnie chore dla mnie. Z tego serwera zrobiła się dosłownie Turcja. Gdzieś widziałem, że mm, ponad szesnaście tysięcy postaci e, u nas na klastrze zostało założone pierwszego dnia. Także no chora liczba. Serwery też nie wytrzymywały i tą skrzynkę za dziesiąty poziom, tą ebonitową, tą misję, próbowali <laughs> usunąć, na dwadzieścia minut ją usunęli, ale było, było oburzenie graczy i przywrócili, <laughs> że można znowu dalej te ebonitowe sobie farmić. No nie oszukujmy się, gracz bez tych ebonitowych miałby już na starcie nie, nie aż tak kolorowo. Dalej ten serwer byłby mocny bez, bez tych ebonitowych, bo jest tutaj dusza, czyli damage razy dwa na dwa i pół tysiąca hitów. No i siła tygrysa, czyli czterdzieści, czterdzieści procent większy damage z kolei. Także no takie boosty tutaj są na damage. Nie dość, że moby są osłabione. Tutaj już sobie radzę w V dwa. Pół biga biorę sobie pod ścianę. Postać stoi ładnie. I byle do czterdziestego pierwszego poziomu, no bo na ten level zbonowałem kask na dziesięć ogień. Na czterdziesty level będę mieć dwa, dziewięć dodań i dziewięć zmianek do zbrojki zielonych, także yy, zbroję sobie wybonuję pewnie na jakiś ogień, no chociaż te dziesięć ognia, żeby siadło i, i będzie spoko. Wtedy już będę moim zdaniem brać całego biga na środku, czyli powinienem już szybko odskoczyć z levelem. No ale raczej, raczej tu zaraz się już jacyś ludzie powinni schodzić, bo to serwer jest taki, taki ułatwiony, że można prosto na trzydziestym levelu bez żadnego ekwipunku do V dwa sobie lecieć. Tylko obronę się klika i nawet te cztery grupki pod, pod ścianą i będzie to szło, jak moby mają mało H P. Bronie bohatera są na serwerze, także, także dobrze to chodziło. I tutaj trzydziesty dziewiąty level mam, dobijamy czterdziesty. Zajęło mi to jakieś dziesięć minut, dobicie z trzydziestego do czterdziestego levela. Zostało tylko dobicie czterdziestego pierwszego i zaraz będziemy bonować zbroję.
Ogólnie na tym serwerze planujemy swój zarobek główny opierać na Melejce i na Zodiaku. Z Inwerniastym na pół będziemy to latać i raczej nie będziemy za bardzo rozwijać swoich postaci, chociaż w sumie zależy, no co się będzie pojawiać na rynku, nie? No bo jak się nie będzie na rynku nic pojawiać ciekawego, to mamy zamiar skupować po prostu takie rzeczy, które po fuzji na przykład tam będą dużo wonów warte, nie? I jak najlepsze itemy tutaj, żeby skupić i żeby po fuzji yy, fajnie sobie ekwipunki przenieść. I Werniasty planuje tam jakąś serię nagrywać, yy, później z tych postaci, co zostaną przeniesione, więc polecam też zaglądać do niego na kanał, bo chłopak fajnie serio się stara i montuje te odcinki, żeby były jakieś ciekawe zmontowane i miniaturki ładne robi, więc polecam. A tutaj dobijamy czterdziesty pierwszy level i e, trzy szkatułki łuczne już czekają, będzie dziewięć zmianek, dziewięć dodań, e, oby jakiś ogień siadł, no i raczej będzie już wtedy na środku to bite. No i wyczekujcie na dniach jeszcze jakiegoś odcineczka screena, bo na Kirinie dalej, dalej działamy, dalej działamy, postacie, no ogólnie to, no w odcinku to będzie taki przeskok, że jakbyśmy się przenieśli z M dwa do groty. No coś, coś, na, coś taki będzie przeskok na tym odcinku. Może mam jakieś klipy starsze jeszcze, to powrzucam. Ale zobaczymy, jak to będzie tam wyglądać. Teraz weszła ta nowa aktualizacja, ten balator, czy jak to tam, nie byłem nawet na tym jeszcze, ale może, może z tego coś nagram. No bo Alastora silnego, no to postać w pięć minut już ubija. Solo, także, także no może nowy content nagram. No ale Alastora też silnego też nigdy nie pokazywałem. Tam za bardzo jak on był ubijany solo. Tylko na dwie postacie chyba jest odcinek na kanale. A no już od ponad półtorej roku solo sobie ta Sura ubija. No Sura jakiś szaman w sumie, bo też szamana zrobiliśmy z wężówkami, także no jest to chyba content warty uwagi, bo nie, nie wiem, czy ktoś nagrywa coś takiego na YouTubie, na polskim przynajmniej. Uniwersum na pewno ma wysoki poziom contentu, ale u nikogo innego nie widziałem raczej contentu na aż takim wysokim poziomie. No i co? Ja się z wami będę żegnać. Do następnego. Następny odcinek już z groty. Nara!